Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne wagusie, wagusie, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również wagusie, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne wagusie, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy, jak co tydzień u mnie. Przekaz, kochani, na tydzień od 20 do 26 lutego roku 2023. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, no i co tam szykuje ciekawego wszechświat na cały ten zbliżający się tydzień. Dobrze, kochani, zaczynamy. Ja już tasuję karty i ci, którzy mnie znają, dzisiaj zobaczycie malutkie, ale to takie naprawdę drobna taka zmiana w samym rozkładzie kart, ale przekaz będzie ten sam. Dobrze, kochani, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, nie wszystko musi z Wami rezonować, nie wszystko musi do Was pasować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Dobra, Wagusia, zobaczymy, co tam u Ciebie. <laughs> Wyzwanie dla wagi na ten tydzień. Co ciekawego w pracy? Co ciekawego w miłości? I karta rada. Dobra, waga, waga, waga. No ładnie, ładnie. No tutaj ja już mówię, jestem już poza połową tutaj czytań i powiem Wam, ten tydzień dosyć taki obfity, jest taki dosyć hojny dla wszystkich znaków zodiaków, więc ja, jak wiecie, uwielbiam przekazywać dobre informacje, <laughs> więc już tutaj spieszę z przekazem. Drogie wagi, Wasze wyzwanie na ten tydzień, Wasza taka energia z zewnątrz, taki klimat wagi w tym tygodniu, klimat zwycięstwa, klimat wschodzącej gwiazdy, klimat spełniających się życzeń i takiego poczucia indywidualnego szczęścia, szczęścia takiego osobistego, kochane wagi. Więc, no co, więc czy warto by było tą energię dosłownie schwytać mocno i trzymać. Cały tydzień, najlepiej jeszcze dłużej. Kochani, w tym tygodniu czegokolwiek się nie dotkniecie, dosłownie, prawda, jakiegokolwiek przedsięwzięcia, projektu, czy zadania się nie podejmiecie, to to zakończy się po prostu najzwyczajniej w świecie sukcesem murowanym po prostu. Więc jeżeli do tej pory jakaś waga miała wątpliwości, czy te projekty, czy te pomysły, które miała i które realizowała, mają jakiś sens, to w tym tygodniu przyjdzie taki dzień, że Wy dosłownie zobaczycie pierwsze efekty i poczujecie, to jest to, to jest ten strzał w dziesiątkę. Dobrze, warto było pracować, warto było tutaj troszeczkę wysiłku wkładać, bo to jest to. Są pierwsze efekty, czuję się spełniony, spełniona, czuję się doceniony, I wiem, że to, co robię, idzie w dobrym kierunku i to jest dobre. Także takie fajne tutaj informacje dla Was. Także super, <laughs> super, kochani. Kochani, szóstka buław to jest również taka energia zaleczonych kryzysów, tak? Z takiego, wiecie, wspinania się po szczeblach kariery. Jeśli były jakieś kryzysy właśnie, czy to zawodowe, czy w związkach, czy w relacjach, prawda? Osobiste również, to w tym tygodniu to wszystko ma tendencję wzrostową, tak? Mało tego, Wagusie, wy w tym tygodniu będziecie zwracać na siebie uwagę, wy będziecie przyciągać ludzi, będziecie przyciągać wzrok ludzi, będzie od Was bił ten właśnie blask tego takiego osobistego sukcesu. Także super, bierzcie tą energię i nie puszczajcie. <laughs> Dobrze, Wagusie, i praca. Kochani, tu jest inwestycja w samego siebie, wyraźnie. Więc być może niektóre wagi mają własny biznes, planują własny biznes, zakładają jakąś firmę i w tym tygodniu warto by było takie pierwsze inwestycje, pierwsze kroki wykonać, prawda? Lub pojawia się dla niektórych z Was jakaś informacja, jakaś wiadomość gdzieś tam z urzędu, z banku, gdzieś tam, że nie wiem, jakaś pożyczka, prawda? Czy tam są jakieś tam fundusze tam z Unii Europejskiej czy skądś, ja nie znam się dokładnie na tym. Jest takie zielone światełko, że można ruszać z tym pomysłem, z tym swoim biznesem, z tą swoją firmą i waga może tworzyć swoje zawodowe królestwo. Także są tutaj takie informacje, ale wiecie, tutaj, tak jak mówię, tu waga, nawet jeśli nie tworzy własnej firmy, to tutaj ma takie, wiecie, będziecie mieli takie poczucie docenienia przez szefa, przez przełożonego. Będziecie mieli takie poczucie, że to, co robicie, właśnie, to jest dobre, że wykonujecie to dobrze, tak? I chcecie to dalej tworzyć. Wy to stanowisko, to uznanie, tą opinię, wy na to sobie zapracowaliście i jesteście gotowi poświęcić wszystko w tym tygodniu. No niemal wszystko, albo bardzo wiele, żeby ten stan utrzymać, prawda? Nawet jeśli, nie wiem, trzeba będzie się doszkolić, trzeba będzie zapisać się na jakiś dodatkowy kurs, tak? To waga jest gotowa podjąć się tych zadań właśnie po to, żeby utrzymać naprawdę silną, silną pozycję zawodową wagi. Także super. Tu jest dosłownie, zaczynam stawać na nogi, ogarniać życie, tak? I mam ku temu dobrą strategię i wiem, że nawet z tych drobnych, te drobne można spieniężyć i te wiadomości, które się pojawiają, naprawdę dadzą Wam takiego kopa do pracy, do roboty, <laughs> że super. Także fajnie. Dobrze, kochani, wagi poszukujące pracy, wagi bezrobotne. Tu się też pojawia propozycja, może nie tyle propozycja, co pewna wiadomość.
To jeszcze nie będzie taki typowy etat, wiecie, raczej jakiś taki, wiecie, staż, być może praktyki zawodowe, ale jeśli się coś takiego pojawi, warto zwrócić na to uwagę, warto się temu przyjrzeć, być może nawet podjąć się tego, bo to, tak jak mówię, ma fajne takie później perspektywy na przyszłość, także warto Wagusie na to zwrócić uwagę, ale tutaj jest budowanie takiego swojej silnej pozycji zawodowej w tym tygodniu, więc warto się przyłożyć. A jeszcze przy okazji Wy będziecie dosłownie zamieniali w złoto wszystko, czego się nie dotkniecie, no to tylko brać. <laughs> Okej, kochani. I miłość, i miłość właśnie tu też, kochani, tu też piękne informacje. Tu jest walka o szczęście, kochani. Walka z wszelkimi przeciwnościami. Więc jeśli, nie wiem, są takie relacje, taki związek pełen przeszkód, przeszkadzajek. Nie mówię, że związek zakazany, nie, bo tu nie ma nielegalnych relacji i związków. Tu jest taki właśnie, co przeszkadza, coś przeszkadza, nie wiem, odległość być może, nie wiem, jakieś inne tam sprawy wasze osobiste i to jest walka z tymi przeciwnościami, walka o szczęście w związkach, w relacjach. Tu jest potrzeba, kochani, takiego silnego, niezawodnego związku, tak? Szacunku wzajemnego, tak? I ktoś tutaj podejmuje walkę. Jeśli macie lwa lub kogoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, to mam wrażenie, że ta osoba będzie tą walkę podejmować. Dla wagi, w imię miłości, w imię związku, w imię samej wagi, tak? Bo warto o tą wagę zawalczyć w tym tygodniu. I będzie to walka, ale to będzie bardzo fajna, kochani, walka, taka mądra, spokojna. Wiecie, tak praktycznie ta osoba podejdzie. Nie, tu nie będzie efektów specjalnych, tu nie będzie płatków róż na łóżku, tutaj nie będzie, wiecie, bukietów pod nogi. Tu będą takie fajne czyny, wiecie, taka inwestycja. Bez zaborczości, takie opanowane emocje, kochani, tak? I taka osoba będzie chciała Wam pokazać, że dokładnie, ja nie potrzebuję tu wzlotów, ja potrzebuję niezawodnego, silnego związku i będę tutaj się upierał przy tym, żeby ten związek doprowadzić do takiego stanu. Także tutaj takie informacje. Inwestycja w związek tu się zaczyna dość poważna. Dobra, kochani, i single. I kochani, tu jest taka wytrwałość, wytrwałość w zdobywaniu kogoś. I tu jest ten rycerz taki, który, wiecie, jest gotów nawet poczekać na wagę. Lub waga jest gotowa poczekać na kogoś, Walczyć z przeciwnościami, walczyć z rywalami, prawda? W bardzo mądry sposób i skuteczny, przede wszystkim skuteczny, więc Wagusie, jeśli macie jakiegoś tutaj adoratora, adoratorkę, no to spodziewajcie się, że w tym tygodniu ta osoba albo wyjdzie do Was z propozycją, albo podejmie się takich działań, które mocno Was zaskoczą, bo te działania będą skuteczne, bo te działania, pomimo tego, że na pierwszy rzut oka będą się wydawały jakieś takie w ogóle mało efektowne, prawda? To w ostatecznym rozrachunku ciężko, ciężko będzie umknąć tej osobie, tak? Także warto tutaj te propozycje rozważyć, kochani. Konkretne propozycje. Tutaj nie ma żadnych haczyków raczej. Także warto tutaj na to zwrócić uwagę. I fajnie, walka o szczęście. Walka właśnie o szczęście uczuciowe. Także super. I właśnie, kochani, i tutaj rada, ten as kielichów mówi, no właśnie, to jest ten tydzień dla Was, drogie wagi. To jest ta okazja do tych radosnych przeżyć, nie? Tak? Do romansów, do miłości, do wybaczenia, do takiego przebudzenia wręcz duchowego. Tutaj waga może poczuć się sama ze sobą świetnie, tak? Więc będzie przyciągać te inne osoby i będzie pokonywać wszelkie trudności, czy to w związkach, czy to w pracy, czy gdziekolwiek indziej, tak? Chwytajcie te szanse, Wagusie, w tym tygodniu. Pokochajcie się, pokochajcie wszystkie te szanse, te okoliczności, które przyniesie Wam w tym tygodniu wszechświat, bo tu sukces murowany, no, sukces murowany. Jaki by nie był strzał, to będzie zawsze strzał w dziesiątkę. Także nie przegapcie tej okazji, bo naprawdę jest szansa na nowe przedsięwzięcia w pracy, na nową pracę, na nowe związki, na narodzenie się na nowo starego związku. Także same szanse, a także na to, żeby waga się narodziła na nowo, tak? I poczuła tą siłę, tą moc. <laughs> Dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze, co aniołki radzą na ten tydzień dla Was. Odpuść sobie. No tak, właśnie. Waga, odpuść sobie w tym tygodniu. Tutaj wszechświat już pokieruje wszystkim za Ciebie, tak? Odpuść sobie, już się napracowałaś, napracowałeś, już się nawysilałeś. Teraz tylko zbierać, prawda, owoce i chwytać szanse, te prezenty od losu, te nowe początki i nowe okazje do szczęśliwszego, radośniejszego życia, pełnego miłości i romantycznych uniesień. Także Wagusie, super, odpuszczamy, odpuszczamy i chwytamy to, co daje wszechświat. Także pięknie, pięknie dla Was. No i oczywiście życzę Wam, żeby ten tydzień był taki pełen takich uniesień, pełen sukcesów, pełen wiary w siebie. Mnóstwo pozytywnej energii Wam życzę. I co? My widzimy, słyszymy się niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!